Jeździmy na takie akcje profilaktyczne po to, aby propagować zdrowy tryb życia. Aby mówić o dietach, aby mówić o programach profilaktycznych, aby mówić o tym, jak dbać o siebie w różny sposób. Zazwyczaj jakby w naszych usługach posiadamy taki analizator składu masy ciała, który dokonuje tej analizy. Wchodzimy na to i wychodzi nam wydruk z wynikiem, gdzie sprawdzamy, jakie mamy nawodnienie, jak wygląda nasza tkanka tłuszczowa, nasza tkanka mięśniowa, jaki jest nasz wiek metaboliczny. Następnie możemy sobie zmierzyć ciśnienie, ponieważ mamy ze sobą ciśnieniomierz. Do tego mamy również możliwość wydrukowania kart EKUZ, czyli Europejskiej Karty Ubezpieczenia Zdrowotnego za granicę. I to można otrzymać również tu na miejscu, tam gdzie przyjeżdżamy, tak? Posiadamy również fantomy, fantom piersi i fantom jąder, na którym osoby zainteresowane mogą sprawdzić, jak się samobadać, nauczyć się, jak wykonywać prawidłowo samobadanie na sobie. Tak naprawdę jesteśmy skierowani do wszystkich. Przeprowadzamy edukację na przykład w przedszkolach, w szkołach. Często staramy się dotrzeć do seniorów, aby im uświadomić, jak ważne jest dbanie o siebie, zwłaszcza właśnie w tym wieku, żeby wydłużyć sobie to nasze życie w jak najlepszym stanie.